Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Historia Śpiewana, w którym prezentujemy ważne utwory dla historii Polski. Drodzy Państwo, dziś zaprezentujemy utwór, który rodził się w boju, a przez wielu został uznany jako drugi hymn Polski. A mowa tutaj o utworze Czerwone Maki na Monte Cassino. Tradycyjnie zaprezentujemy krótki rys historyczny, no i oczywiście zostanie wykonany utwór, a zrobi to laureatka trzeciego miejsca trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość Ewa Smerecka. Drodzy Państwo, organizatorem głównym projektu jest Stowarzyszenie Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej, a cały cykl został dofinansowany ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach projektu Kultura w sieci. Partnerami głównymi jest Narodowe Centrum Kultury i Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz partnerzy wspomagający Fundacja Pomocy i Więzi Polskiej Kresy RP i Fundacja Wsparcia Historii i Kultury Polskiej. Drodzy Państwo, zanim zaproszę Was na wykonanie utworu, jak również na krótką rozmowę z naszą artystką, to chciałbym zaprosić Państwa na krótki materiał filmowy poświęcony historii utworu Czerwone Maki na Monte Cassino. Zapraszam serdecznie.
Czerwone maki na Monte Cassino bywają określane drugim polskim hymnem. Powstały one w 1944 roku, a dokładnie w nocy z 17 na 18 maja 1944 roku w Teatrze Żołnierza Polskiego przy drugim Korpusie Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, w Campobasso we Włoszech. Historia powstania pieśni jest niezwykła. Feliks Konarski, Refren, poeta, autor i wykonawca piosenek, usłyszał huk dział zwiastujący drugie polskie natarcie na klasztor na górze Monte Cassino i napisał tekst, po czym obudził śpiącego Alfreda Schütza, kompozytora, który do jego słów szybko stworzył muzykę. Konarski wspominał potem: Napisałem w swoim życiu ponad 2000 piosenek. Były wśród nich wesołe i sentymentalne, z sensem i bez sensu, dobre i złe, wartościowe i nijakie. Niektóre z dnia na dzień stawały się piosenkami popularnymi, inne przemijały bez echa. Jedna tylko potrafiła w tak szybkim czasie przełamać wszystkie istniejące na świecie granice i połączyć rozrzuconych po najdalszych zakątkach ziemi Polaków. Piosenka Czerwone maki na Monte Cassino.
Jej pierwsze wykonanie przez Gwidona Boruckiego i kilkunastoosobową orkiestrę pod dyrekcją Alfreda Schütza miało miejsce już w dniu zwycięstwa w bitwie. Jak wspominał Konarski. Śpiewając po raz pierwszy Czerwone Maki u stóp klasztornej góry, płakaliśmy wszyscy. Żołnierze płakali z nami. Czerwone maki, które zakwitły tej nocy, stały się jeszcze jednym symbolem bohaterstwa i ofiary i hołdem ludzi żywych dla tych, którzy przez miłość wolności polegli dla wolności ludzi. Tytuł pieśni tłumaczony jest dwojako. Z jednej strony nawiązuje on bezpośrednio do maków porastających zbocza wzgórza Monte Cassino, na którym wznosi się benedyktyński klasztor, o który toczyły się walki. Z drugiej badacze dopatrują się tutaj nawiązania do relacji z wcześniejszej o 30 lat brytyjsko-niemieckiej bitwy nad Sommą. We wspomnieniach żołnierze walczący tam często porównywali krew rannych i poległych do rosnących w tej okolicy maków. Kwiaty te stały się od tej pory dla Brytyjczyków symbolem ofiar wojny i poległych w walkach za ojczyznę żołnierzy. Teraz stało się to także udziałem Polaków. Autor tekstu piosenki, Feliks Konarski, Refren, jeszcze przed II wojną światową był bardzo znanym autorem tekstów kabaretowych i piosenek, kompozytorem, aktorem, kierownikiem teatru rewiowego znanego w całej przedwojennej Polsce. Po inwazji sowieckiej na Polskę w 1939 roku znalazł się na terenie ZSRR, gdzie w 1941 roku wstąpił do Armii Polskiej, tworzonej przez generała Andersa. Ewakuował się z nią do Persji, by ostatecznie przebyć z nią cały szlak bojowy II Korpusu. Był dyrektorem artystycznym zespołu Polska Parada, Polish Parade, grającego dla polskich i alianckich żołnierzy na Bliskim Wschodzie i froncie włoskim. Po wojnie pozostał na emigracji w Londynie, gdzie był jednym z najważniejszych twórców polskiego życia artystycznego. W 1965 roku przeniósł się wraz z żoną na stałe do Chicago, gdzie nadal tworzył i koncertował wraz ze swoim teatrem rewiowym dla amerykańskiej i kanadyjskiej Polonii. Prowadził także popularny program radiowy promujący polską kulturę. Zmarł we wrześniu 1991 roku, przed pierwszym od 1939 roku planowanym przyjazdem do Polski. Został pochowany w Chicago. Był autorem wielu piosenek, skeczy i utworów poetyckich, które nadal oczekują na odkrycie przez szerszą publiczność w kraju. Kompozytor Czerwonych Maków, Alfred Schütz, podobnie jak Refren, był już przed II wojną światową znanym autorem muzyki. Początkowo do utworów zespołu rozrywkowego Polskiego Radia z Lwowa, Wesoła Lwowska Fala. W 1936 roku przeniósł się do Warszawy, gdzie stworzył wiele piosenek śpiewanych m.in. przez Ordonkę czy Eugeniusza Bodo, a także popularnych operetek.
Był dyrygentem i kierownikiem artystycznym teatrów warszawskich. Pod koniec września 1939 roku powrócił do Lwowa i do 1941 roku przebywał na terenie ZSRR. Po pakcie Sikorski-Majski w tymże roku wstąpił do Armii Polskiej generała Andersa w ZSRR, gdzie został przydzielony do Wydziału Propagandy. Od ewakuacji armii na Bliski Wschód był kierownikiem muzycznym i akompaniatorem czołówek teatralnych dla polskich żołnierzy. Wraz z Polish Parade Refrena grał dla żołnierzy II Korpusu na terenach przyfrontowych we Włoszech. Po zakończeniu II wojny światowej w latach 1947-61 pracował i występował z powodzeniem w Brazylii, gdzie tworzył także własne utwory w języku portugalskim. W 1961 roku zdecydował się na powrót do Europy. Był pracownikiem Radia Wolna Europa, autorem kilkuset piosenek i wielu utworów orkiestrowych. Zamieszkał w Monachium, gdzie zmarł w 1999 roku. Stworzona przez Konarskiego i Szyca piosenka Czerwone Maki na Monte Cassino jest wyrazem dumy z ofiary żołnierza polskiego. Wzmacnia poczucie wspólnoty i narodowej tożsamości. Jest też pieśnią zwycięstwa, choć jednocześnie jest to zwycięstwo świadome ofiary poniesionej po to, by wygrana stała się możliwa. Jej wykonywanie do roku 1956 było zakazane przez władze stalinowskie. Mimo tego przetrwała i nieodmiennie porusza słuchaczy, a dla weteranów II Korpusu, ich rodzin i przyjaciół jest hymnem, który powinien znać każdy Polak.
Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Szanowni Państwo, z nami jest Ewa Smerecka, laureatka trzeciego miejsca w trzecim Międzynarodowym Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość. W poprzednich odcinkach już wspominaliśmy o Izabelę, którą pozdrawiamy, córka, która była z nami na festiwalu, ale również warto nadmienić, że zawodowo Ewa to pani dyrektor Biblioteki i Domu Kultury w Zdunach oraz pani kierownik zespołów pieśni i tańca. Tu już nie będę wymieniał nazw. Jeszcze chciałem dodać, że utytułowana w wielu konkursach, nie tylko w Międzynarodowym Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość, ale również w innych. Ewa, ale wracając do naszego Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość, ja przywołam takie pewne zdarzenie. Pamiętam, że kiedy zgłosiłaś się do naszego festiwalu, wysłałaś piosenkę Czerwone Maki na Monte Cassino.
I chciałaś ją bardzo zaśpiewać, natomiast ja wtedy musiałem odpowiedzieć ci, że ta piosenka była wyłączona z konkursu ze względu na to, że my wykonujemy ją wspólnie, tak jak Pierwszą Brygadę i jeszcze kilka innych piosenek razem z publicznością. Wtedy byłaś bardzo zawiedziona, bo powiedziałaś, że tę piosenkę nauczył cię twój dziadek, kiedy miałaś 3 latka, a dziadek był żołnierzem Armii Krajowej, tak? To możesz coś powiedzieć na ten temat? 3 lata i Czerwone Maki?
Tak. Dziadek walczył we Lwowskiej Armii Krajowej i generalnie cały mój udział w festiwalu, właściwie miałam w nim tego udziału nie brać, ale zobaczyłam, że finał jest 16 listopada właśnie w rocznicę śmierci mojego dziadka i stwierdziłam, że to dobry omen.
A tak, tak.
A Czerwone Maki, rzeczywiście na początku nie śpiewałam Casino, a Casino, czy widzisz te guzy na szczycie i inne <laughs> tego typu rzeczy.
Mm. A no tak. <laughs>
Natomiast rzeczywiście dziadek malował, też malował obrazy Józefa Piłsudskiego, wszelkie wojsko i tutaj ten utwór również nauczył mnie tego utworu. Śpiewaliśmy go razem. Pamiętam też, że w przedszkolu, kiedy mogliśmy sobie wybrać dowolną piosenkę na koniec roku, dzieci powybierały o lalkach, misiach, a ja wystartowałam właśnie z czerwonymi makami.
A tak. Poważnie?
Tak, tak. Do dzisiaj się zastanawiają panie, gdy mnie widzą na ulicy, czemu tak? Natomiast gdzieś te czerwone maki mi bardzo mocno utkwiły.
No ale to dziadek pewnie dumny z wnuczki, która śpiewała razem z nim.
Tak, dziadek generalnie przez całe życie wycinał wszystkie wycinki z gazet, gdzie tam było wspominane o mnie.
Ale pięknie.
Ta teczka do dzisiaj w zbiorach rodzinnych jest i te czerwone maki przewijały się przez w zasadzie całe moje dzieciństwo, całą młodość.
No i później na finale również, bo można powiedzieć, że byłaś pewnego rodzaju takim pretekstem do tego, że ta pieśń została zaśpiewana w tym danym momencie, bo pamiętam, że ona była gdzieś brana pod uwagę w późniejszym czasie, ale kiedy otrzymałaś trzecie nagrodę za trzecie miejsce, tak było przewidziane, bo to wcześniej było ustalone, że wręczy ci ją właśnie żołnierz walczący pod Monte Cassino, pan pułkownik Antoni Łapiński. I później, kiedy napisałaś SMS-a do nas takiego podziękowania, napisałaś, że cieszę się, że zajęłam trzecie miejsce i że wręczał mi nagrodę ten pan z Monte Cassino, bo kiedy odbierałam tę nagrodę, czuła się, jakbym wchodziła do nieba. Poważnie tak się czułaś?
Tak, to znaczy ja już stojąc z dwiema innymi osobami, choć jeszcze nie znaliśmy, kto które miejsce zdobył, kiedy usłyszałam, że trzecie miejsce właśnie będzie wręczała ta osoba, najpierw, tak, tak.
A tak, bo myśmy zapowiadali, że pan Antoni Łapiński, pułkownik i...
Naprawdę nie chciałam już ani drugiego, ani pierwszego.
Czyli już czeka, ale to piękne.
Już mi ta noga gdzieś tam szła do przodu, po prostu to musiało być to.
No ale później pamiętasz, pan Antoni wszedł na scenę i mówi, a zaśpiewacie Czerwone Maki, czyli znowu można powiedzieć, że te czerwone maki zostały przyciągnięte.
Cały czas ze mną są.
I w tym momencie właśnie powiedzieliśmy, że tak, tak, specjalnie dla pana Antoniego. Niestety pan Antoni w tym roku odszedł od nas. Świeć Panie nad jego duszą, ale takie losy są naszych kombatantów. Natomiast rzeczywiście miałaś z nim nieprawdopodobny epizod.
To piękne. No i Czerwone Maki ci towarzyszą, dlatego dzisiaj wykonasz też ten utwór. Powiedz mi, kiedy przygotowywałaś się do niego, kiedy śpiewasz w ogóle, masz jakieś takie odczucia, to bojowa pieśń przecież.
Jest niesamowita, dlatego że teoretycznie jest oczywiście bojowa, marszowa, bardzo potężna w tym, o czym mówi. Natomiast same te maki, jako taki symbol pewnej delikatności i emocji, które się tam przewijają, tworzą coś takiego i powodują, że zawsze jak śpiewam, nawet sobie trenując, ćwicząc ten utwór, pojawia się gdzieś tam gęsia skórka i jednak się człowiek ewidentnie prostuje, nawet ćwicząc.
Tak. Dreszczyk. No tak. Ja muszę ci powiedzieć, że nieraz pan Antoni opowiadał nam i pamiętam takie wstrząsające odczucie, kiedy słyszałem, jak zdobywali Monte Cassino, kiedy mówił mi o tym, że szedł w boju z kolegą, który nagle pada. Patrzy i musisz sam już, nie? Także to wielkie przeżycia. I te czerwone maki, które nasiąknięte, mówi się, są polską krwią.
Dokładnie.
Ewa, zaśpiewasz nam Czerwone Maki?
Z największą przyjemnością.
Szanowni Państwo, no nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na tę wspaniałą pieśń. Pieśń, która w trakcie II wojny światowej i po niej była uznawana jako drugi taki hymn polski, zawsze słuchana była na stojąco, dlatego też kiedy usłyszycie, powstańcie i zaśpiewajcie razem z naszą artystką Ewa Smerecka i Czerwone Maki na Monte Cassino. Dziękuję bardzo.
Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z chmur. I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zwykle uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Runęli przez ogień straceńcy, nie jeden z nich dostał i padł. Jak ci z Samosierry szaleńcy, jak ci spod Rokitny sprzed lat. Runęli impetem szalonym i doszli, i udał się szturm. I sztandar swój biało-czerwony zatknęli na gruzach wśród chmur. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi. Czy widzisz ten rząd białych krzyży? Tam Polak z honorem brał ślub. Idź naprzód, im dalej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd, bo wolność krzyżami się mierzy, historia ten jeden ma błąd. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Drodzy Państwo, dziękujemy bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że śpiewaliście razem z naszą artystką i utwór Wam się podobał. To już koniec tego odcinka poświęconego utworowi Czerwone Maki na Monte Cassino, a już teraz pragnę serdecznie zaprosić Was na kolejną odsłonę i oczywiście kolejny utwór, który zostanie wykonany przez jednego z artystów Międzynarodowego Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość. Drodzy Państwo, zachęcam Was, bądźcie z nami, śpiewajcie, uczcie się historii przez śpiew. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.